Siemanko, z tej strony Senior i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj wlatuje odcineczek z Counter Bloxa z waszej ulubionej serii, krótkiej, bo krótkiej, jednoodcinkowej serii z jeden na jeden z widzami. Leci drugi odcineczek, także powiększamy serię, będzie, będę się starał e, wrzucać wam e, odcinek raz na tydzień, jeśli chodzi o rozgrywkę e, jeden versus jeden. Dziś rękawice podjął gracz o niku Kokosik dwa trzy osiem jeden, słuchajcie, no na początku lekko stremowany, ale później się rozluźnił troszeczkę. Jeszcze jedna sprawa, mordki, tam w tle będzie można usłyszeć, jak jego małe siostrzyczki bawią się gdzieś obok niego. Mam nadzieję, że nikt dupeczki nie będzie o to spinał, że potraktujecie na luzie ten filmik, tak jak myśmy to potraktowali. Pamiętajcie, że pozytywną energię chcemy w komentarzach widzieć i nic więcej, słuchajcie. Także no chyba łapę w górę wypadałoby wrzucić seniorkowi, komcia zostawić jakiegoś i jak jesteś tu pierwszy raz, mordo, to wrzuć subika, zaznacz dzwoneczek, żebyś nie przegapił aktywności na moim kanale. No i zapraszam na Discorda, wszystko macie w opisie tego filmiku. A tymczasem zapraszam do oglądania. Pozdro!
No nie wiem.
Wybierz stronę i co, z rozgrzewką chcesz, czy już lecimy?
Możemy od razu.
Dobra, to wybierz sobie stronę, pierwszy masz prawo. C T.
C T.
Dobra, silniejszą stronę na później. Standardowo druga runda, hajsik padnie, także tam nie kupuj jakichś tych. Teraz ja rozregu-,
No nie, no kurczę.
rozregulowany celownik.
Jeden strzał byś padł.
No, mogę zabić.
Mam zeza.
Dobra, włączamy i gramy od razu. Czy nie? Dobra, niech będzie ta rozgrzewka. Dawaj rozgrzewkę czy tam.
Kończę, bo ja już nie mam siły po prostu. Dzisiaj mam takiego zeza.
Nice. To będziemy farmił tu, ty. Nie ma.
<laughs>
Z gloczek, gloczek, gloczek power. Dobra, lecimy.
Gloczek power. Tyle.
Pistoletóweczka i od razu hajsik drugiej tej.
Aj.
Szybko poszło.
To pierwsza wojna, wiadomo.
Masz sianko. Lecimy. Przy moim celu z kałacha może być ciężko.
Lecimy, lecimy. Co ja mam powiedzieć?
No, że wygrywasz. Znaczy nie, remis. jeden jeden. Dobrze.
<laughs>
Emocje będą jakieś.
No coś tam. Mhm. O!
Nie mogę.
Też nie mogę nic trafić.
Jest słabo, jest słabo.
Ach! sześćdziesiąt dziewięć.
Ale powiem ci, że rozregulowałem się mega, bez kitu.
Blisko było.
Jak nie będziesz miał sianka, to mów, nie, od razu.
Jest pięć czterysta jeszcze. O! Ui. Nie! Nie zdążyłem cofnąć.
Dobrze, wrócił. Wrócił, bo już się bałem, że będzie lipa, stary. Już no pojedziemy, nie? Pojedziemy.
E, tam. Kurczę.
Lubię się bawić tymi broniami, kurde, machać sobie.
Ach! Przeładowywałem.
No to się schowaj, ziomek, a nie stoisz na widoku. Jeszcze granatów nakupował worek, ty. Się rozsypało.
No, przy, przyzwyczajenie.
O, ścianeczko. No, pierwszą dostałeś.
Jezu.
Prawie one tap.
One tap got.
Ja nie umiem one tapów robić. No, nie mam takiej ręki pewnej jeszcze. Ale może kiedyś.
Co ja mam powiedzieć? Nie.
No i czekam, z której strony wyjdziesz? Czy z tej, co chcę, czy nie z tej? W ogóle cię tam nie ma pewnie już. O, ale fake pistol, nie? Poleci.
<laughs> Myślałem, że łykniesz baita na pistolet.
No to w bok, nie? A nie do góry.
Chciałem zrobić tak, żebyś się spojrzał na ten pistolet, żeby tak na szybko wychylić.
Za dużo simpla, nie? Się ktoś naogląda, widzę.
<laughs>
Jak to ma W P wrzucił.
Jeju. Chcę się tu bawić.
A jak ten, nie wiem, czy widziałeś tą akcję, jak A W P wrzucił na B S A przez okienko, nie? Czy pistolet? Nie, A W P rzucił. Na B wchodził, wiesz, w okienko, to po prawej stronie, na Daście dwa. Wróć, bo od, od końca mówię. Na Daście dwa, na B wchodził tym, wiesz, okienkiem, rzucił A W P górą i gość się popatrzył na tą A W P, nie?
Ja wiem.
On go zjechał.
Jeju.
O, soczyście.
Pestka siadła.
Soczyście.
Ładna pestka siadła.
Soczyście. Ostatnie i zmiana stronek będzie. Pamiętaj, żeby zawsze mówić o hajsie, jak tam coś brakuje, nie?
Jest dobrze.
Widzę latające pistolety dzisiaj, nie? <laughs>
Pistolety ze skrzydłami. Uj. Ech, poskakać sobie.
Dobra. No ale honorowo, nie?
Jak kangur.
Jeden jest przynajmniej. No nie ma co skakać, nie? Chociaż niektórzy twierdzą, że da się.
Ugrałem.
Dobra, to zmiana stron i rewanżo. Rewanżo będzie. Dobra, do tero leć. I od razu bez warm-upa, nie? O, nieładnie, nieładnie. Ja tu w konsoli siedzę, a ty mi strzela.
O, jestem chamski niestety.
No właśnie, nieładnie. Idealnie. <laughs> Czekałem z kropeczką, a ty tak c, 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 w kropeczkę wjechałeś. Przepięknie. Dobra, hajs daję.
Pieniążki, o Jezus.
No teraz gorzej, bo kurde, zemki nie ma, one shota w głowę.
A, trzynaście.
Dobrze. Jest kałaszek. Dalej masz szesnaście kili na nim. Kurde, nic tam się nie zmieniło. Musisz to zmienić.
No niestety.
Ale ładny skin.
Jezus Maria. Dobra, nie, nie. Nie, mój skill jest po prostu...
O, czaisz się jak czajnik normalnie.
<laughs> Dobra, trzeba
Teraz nie strzeliłeś, dwa razy wychyliłeś bez strzelania, wiesz. O.
się trochę pobawić w snajpera, ale to na nic.
No, moja koska ulubiona.
osiemdziesiąt.
No do, dostałem w banie, dostałem.
Myślałem, że ty w ciało dostałeś.
No, hitboxy w Robloxie właśnie.
Tajemniczo. No. Widzę, hitboxy są jakieś takie.
O, jest. Wjechał, wjechał. To jest to tempo, które ja tutaj
Chociaż jeden punkt jakbym zdobył, to byłby cud. O Jezu, pieniądze by się przydały.
lecą. Proszę bardzo. No, dam ci chwilę na zakupy. Dobra, gramy. O, jakaś grubszy, jakiś grubszy plan widzę, nie?
Ojeju.
No co zrobisz? Ale też teraz ze dwa razy spaplałem. Miałeś czasu trochę więcej.
Tak wiem. Mm,
Znowu mi pokazać, gdzie jesteś pistoletem.
Nie, nie lubię pistoletów. Zawiodłem się.
Ole. To aż mnie, no, aż powinieneś, normalnie nie wiem, co powiedzieć. Aż mnie zatkało, nie? Jak, z, jak zlamiłem przed chwilą, bez kitu, nie? Ty wychyliłeś z prawej, ja się patrzę w lewo i widzę cię, że ty stoisz z prawej, dalej trzymam celownik z lewej, nie?
Kurczę.
Taki ostra, ostro się szuflada w głowie wysunęła.
A, dobra.
Znowu wiem, gdzie jesteś. A ty nie wiesz, gdzie jestem.
<laughs> O Jezu, inspektowałem akurat.
O, bajcik był.
Jest!
<laughs> Nice. Zobaczysz, kurde, jakim cudem w głowę nie dostałeś się.
Przynajmniej jedno.
Nie wiem, w ucho, piercing darmowy był. Możesz sobie kolczyka założyć.
E, dostałem chyba jakoś trzynaście damage'a. Ojeju!
Ohoho!
Ale pecha siadła ci powiem. Dobra.
Zakończenie elegancie, nie? No dobra, to dzięki po raz drugi, bo za pierwszym razem się nie udało nagrać.
No bardzo.
I za miesiąc proponuję rewanż, nie?
No, nie ma za co.
W kwietniu na Discordzie moim wpisz i śmiało gramy, bo spoko.
No, no też.
To dzięki.
No, dzięki za grę.